Albo otrząśniemy się z tego zaklętego religijnego amoku, albo wciąż będziemy godzić się na inicjowanie agresji i zniewolenia w imię tak zwanego rządowego prawa, które rzekomo ma stać na straży naszego bezpieczeństwa i wolności. Co za groteska. To straszne, że takie ślepe zaufanie do władzy skłania dobrych ludzi do zaakceptowania takiego porządku i dopuszczania się okropnych, brutalnych czynów. To straszne, że posłuszeństwo wobec religii etatyzmu traktuje się jako cnotę i szlachetną postawę. Gdy na czele tego wyznania pojawia się autorytet krzyczący: ej, idźcie robić złe rzeczy, to wszyscy wierni przyjmują postawę: cóż, muszę wykonywać rozkazy i przestrzegać prawa, tak jak mi każą, bo to cnota. Poddając się tej iluzji, ucząc zasad tej sztuczki swoje dzieci, podpisujesz się pod jej istnieniem i swoją postawą dajesz pozwolenie na trwanie tego iluzorycznego spektaklu przez wieki. Przez wieki. Przez wieki.
Przed I wojną światową ludzie żyli sobie z dnia na dzień, pochłonięci swoimi nieistotnymi sprawami. Chłopcy podrywali dziewczęta, rodzice zabierali swoje dzieci na lody, ktoś inny pilnował porządku, a jeszcze inny ktoś doglądał upraw na polu. Tak jak dzisiaj ludzie żyli sobie według sprzedanych im przez system prawd objawionych, na podstawie których układali swoje życie i w niewiedzy swej wspierali tym samym machinę ich własnej zagłady. I przyszła wojna. I nie było czego pilnować. I dziewcząt nie było, ani chłopców nie było, lodów też nie było, a pola orano bombami i nawożono ludzką krwią. Podobnie przed II wojną światową ludzie pochłonięci byli swoimi nieistotnymi sprawami, myśląc, że pogłoski o wojnie to bójda i że jakoś to będzie, zamiast wyjść z domów jak jeden i powiedzieć głośno nie wojnie. Tak jak dzisiaj ludzie żyli sobie według sprzedanych im przez system prawd objawionych, na podstawie których układali swoje życie i w niewiedzy swej wspierali tym samym machinę ich własnej zagłady. I przyszła wojna. I przyjechał pociąg. Ludzie wsiedli w milczeniu i pojechali jak owce na rzeź. I nie było już nikogo, kto by mógł powiedzieć nie.
Dzisiaj tak samo. Ludzie żyją sobie według sprzedanych im przez system prawd objawionych, na podstawie których układają swoje życie i w niewiedzy swej wspierają tym samym machinę ich własnej zagłady. Dzisiaj, pomimo już klarownej sytuacji, że tak zwane teorie spiskowe spiskowymi nie są, są traktowane przez ludzi w taki oto sposób. Ta! Tego niewolnictwa to może nasze dzieci albo wnuki za 10, 20 lub 30 lat doznają. Pytanie. Kim wy kurwa jesteście? Czyli co? Ważne, żebyś ty przeżył swoje życie i tak w zniewoleniu, a tym samym w niewiedzy swej, kim jesteś i gdzie żyjesz, i w lenistwie skazujesz swoje dzieci, wnuki na coś nawet gorszego niż coś, co właśnie teraz doświadczasz? Ty jesteś ojciec? Dziadek? Jesteś chuj! Ty jesteś matka? Babcia? Ty też jesteś chuj! Tyle, że z cyckami.
Problem nie leży w takich jak Mao, Stalin czy Hitler. Problem leży w nas, w tobie, w milionach ludzi, którym wydaje się, że tamci stanowią władzę. I w tych, którzy spełniają ich życzenia, płacą za ich pałace i imperia i wykonują ich rozkazy. Wyobraźmy sobie tych wszystkich dyktatorskich pomyleńców w sytuacji, gdy ludzie nie uznawaliby władzy. Nie stanowiliby oni żadnego zagrożenia, a ich ludobójcze pomysły pozostałyby tylko w ich zepsutych głowach. Wmówiono nam, że ludzie są źli i niegodni zaufania, dlatego musi być jakaś władza, bo inaczej byśmy się wzajemnie pozabijali. A zatem spośród tych złych i niegodnych zaufania ludzi wybieramy sobie władców, którzy potem okazują się być największymi kłamcami, zbrodniarzami i cwaniakami i którzy w imieniu tworzonego przez siebie prawa nakłaniają nas do robienia złych rzeczy, akceptacji i podporządkowania się takiego stanu rzeczy.
Jak zatem ma to nas chronić przed złymi i niegodnymi zaufania ludźmi? Spróbuj odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Kto zabrał ci więcej pieniędzy? Osoby prywatne, czy może aparat urzędniczy i przedstawiciele władzy? Ile morderstw popełniają osoby prywatne, a ile osoby działające w imieniu religijnych imperiów zwanych Trzecią Rzeszą, Rosją, Chinami czy Stanami Zjednoczonymi? Kto dzień w dzień przetrzymuje miliony osób w więzieniach, które nikomu nie zrobiły krzywdy? Osoby prywatne, czy może rządowe aparaty przemocy? Zbrodnie osób prywatnych są kroplą w oceanie ludobójstw dokonanych na zlecenie i w imieniu władzy. Rządy zabijają i torturują więcej własnych obywateli niż obywateli innych krajów. Nie licząc wojen, w ostatnich 100 latach zginęło 270 milionów osób z rąk ich własnego rządu.